Myśląc o planach urbanistycznych miasta Rzeszowa, mam zwiększone bicie serca, dlatego że te plany od zawsze wywoływały w naszym mieście wiele emocji. To dotyczy nie tylko willi Kotowicza, ale również naszego rynku, Placu Garncarskiego, terenów na trzeciego maja, a przede wszystkim terenów nad Wisłokiem. Dzisiaj Rzeszów, jeśli chce być miastem, szanowanym miastem europejskim, musi zrobić dwie rzeczy. Przede wszystkim stworzyć produkt turystyczny, żeby turyści przyjeżdżali z całej Europy, z całego świata tutaj do Rzeszowa i się nie nudzili w tym naszym mieście. A po drugie właśnie plany zagospodarowania przestrzennego. Nie chcę się za bardzo wypowiadać, czego brakuje w Rzeszowie, bo myślę, że, że to nie jeden doktorat by mógł powstać na ten temat. Ja bym się chciała skupić przede wszystkim na terenie, na, na, na planach dla terenów nad Wisłokiem. Dzisiaj Rzeszów ma olbrzymi potencjał. Ma olbrzymi potencjał, ma przepiękne tereny, gdzie można by było zainwestować w restauracje, w kawiarnie. Moglibyśmy naprawdę stworzyć fantastyczne miejsce, gdzie młodzi ludzie by spędzali czas, starsi, ale przede wszystkim miejsce, gdzie mogłyby być koncerty, gdzie po prostu całe wieczory Rzeszów by przeniósł się z centrum właśnie nad, nad Wisłok. I to jest wielkie wyzwanie dla nas wszystkich. Przede wszystkim musimy chronić Lisią Górę, musimy chronić tereny. Nie mogą inwestorzy, którzy mają duże pieniądze, rządzić w tym mieście. Przychodzi pan, który ma worek pieniędzy i mówi, ja bym chciał tutaj postawić budynek. I jest na to zgoda. Dzisiaj trzeba myśleć o planach zagospodarowania przestrzennego na następne pięć, dziesięć, piętnaście, może nawet i sto lat. Ale do tego wszystkiego trzeba oczywiście wielkiej odwagi, mądrych decyzji i estetycznych, dobrze wykształconych architektów, bo to przecież oni tworzą projekty, a inwestorzy je tylko realizują.